Z tej strony Zaiber. Dzisiaj pokażę, jak rozwiązać zagadkę w kaplicy sykstyńskiej. Dokładnie w momencie, kiedy wejdziemy do środka, mamy sejf. Zabezpieczony oczywiście klasycznie hasłem. Mamy dwie figurki, aczkolwiek to nie wystarczy. Jak możemy zobaczyć, pod spodem mamy symbole. Te symbole odpowiadają tak naprawdę liczbom. Ale żeby to rozwiązać, będziemy potrzebowali między innymi list Nicolettiego, będziemy planetę, plansza planetarium, czy jakoś tak to się nazywało. Chodzi o to, żeby dopasować po prostu symbole do liczb. Ale żeby przeskoczyć ten element, dokładny kod to będzie, jeżeli dobrze oczywiście sprawdziłem, cztery cztery siedem jeden. Sprawdzimy. cztery, cztery, siedem.
Indiana, jesteś genialny.
Dokładnie, Indiana, jesteś genialny.
Oryginał? Przecież to kopia. Amatorzy.
I właśnie w taki sposób
To może być interesujące.
zdobyliśmy zawartość sejfu.